Witamy wszystkich bardzo serdecznie na kanale Fortuny.
Witam, cześć.
To już dziś powrót wielkiej Premier League po długim okresie oczekiwania. Od maja, kiedy tak naprawdę zawiesiliśmy na chwilę uwagę na czymś zupełnie innym, wracamy i od razu potężna dawka emocji, związana nie tylko z zamknięciem okna transferowego, ale przede wszystkim właśnie z pierwszą kolejką, która rozpoczyna się już dzisiaj wieczorem od starcia Liverpoolu z Norwich. Co dzisiaj będziemy robić może, bo to jest dość istotne do tego materiału.
Podzielimy się naszymi wrażeniami odnośnie tych spotkań, które będą miały miejsce właśnie w pierwszej kolejce oraz przede wszystkim naszymi typami na te spotkanie.
Otóż to. Słuchajcie, przede wszystkim na wstępie warto podkreślić jedną rzecz. Nie ma nikogo, kto poprawnie jest w stanie wytypować wszystkie wyniki spotkań.
Nie ma.
Kiedyś się śmialiśmy, że tylko losując albo znajdując gdzieś w koszu na śmieci almanach z prawidłowymi wynikami, to jest oczywiście pewnego rodzaju odwołanie do filmu, powrót do przyszłości, jest się w stanie dobrze wytypować, więc to są nasze subiektywne typy, nasze odczucia po pre-seasonie, po transferach i po tym, jak oczywiście prezentowały się poszczególne zespoły w poprzednim sezonie.
Właśnie. Przyszłość. Właśnie, no.
Słuchajcie, nie przedłużając, lecimy od pierwszego spotkania, myślę, że
Jasne, lecimy od pierwszego spotkania. Mamy tutaj w ręce, wiadomo, kursy. No i co?
tak.
Lecimy. One się też będą tutaj gdzieś pojawiały, także lecimy. Liverpool Norwich.
Oczywiście, przepraszam, że ci wejdę słowo, polecamy również aplikację Fortuny do tego, żeby obstawiać.
Tak jest. Ja jeszcze nie mam.
Tak.
<laughs> Dobrze, Liverpool Norwich. Myślę, że tutaj bez większych zawahań jedyneczka wchodzi, czyli Liverpool. <laughs> Prawie mistrz kontra Beniaminek. Daniel Farke z niewieloma wzmocnieniami kontra właśnie The Reds. Liverpool pre-season nie najlepszy, ale myślę, że powinni sobie spokojnie poradzić właśnie z drużyną Kanarków.
Tak, z niewieloma w kontekście wzmocnień innych Beniaminków. To na pewno <laughs> Aston Villa tutaj wszystkich odstawiła.
No tak, w porównaniu do pozostałych oczywiście ekip, Aston Villa to tutaj zamieszała.
Moje odczucia co do Norwich są takie, że oni się rozkręcą. Patrząc na poprzedni sezon Championship, mam takie przeczucie, że po prostu taki moment nastąpi.
Mhm. Aha.
Jeżeli chodzi o pre-season, no to tutaj warto podkreślić, że Norwich kilka solidnych wyników, ale szczęka nie opadła. Liverpool z problemami w wielu momentach, turbulencje. Ogólnie jednak pamiętamy ten astronomiczny zespół z poprzedniego sezonu. Trzeba było dać odpocząć niektórym zawodnikom.
No właśnie.
Liverpool z Jurgenem Kloppem przegrał, co prawda Community Shield, ale fantastyczne spotkanie na rozkręcenie atmosfery przed sezonem.
Tak, świetny mecz.
Zgadzam się tutaj z tobą, jedynka, nie mam wątpliwości, że Kanarki będą starały się coś z siebie dać, ale na Anfield raczej może być tylko jeden faworyt, dlatego tym faworytem jest dla mnie właśnie ekipa Jurgena Kloppa i The Reds powinni spokojnie tutaj zgarnąć 3 punkty, chyba że będzie gigantyczna niespodzianka.
Mhm. Ale na Anfield nie ma opcji, nie ma szans.
Lecimy dalej.
Dalej to jest oczywiście drużyna West Hamu kontra City i tutaj podobnie jak wcześniej, bez zawahania stawiam na dwójkę, czyli Manchester City wygrana.
No, <laughs> skoro ktoś wygrywa ze zwycięzcą Ligi Mistrzów, no wiadomo, że mówimy tutaj o mistrzu Anglii, tak, ale tak jak mówiłeś, już ekscytujące spotkanie. Nie będę tutaj mówił, czy zasłużona wygrana City, czy niezasłużona przegrana Liverpoolu. Stawiam właśnie na City, bardzo udany pre-season. Zresztą z West Hamem się już mierzyli właśnie podczas tego okresu. Wynik dość sugerujący zdecydowanie to, kto przeważał w tym meczu i kto ten mecz zasłużenie wygrał. Tak więc właśnie tym razem myślę, że to się powtórzy i znowu City zgarnie 3 punkty.
No ja tutaj jestem zgodny, 4-1 w pre-seasonie na tym azjatyckim tournée. Pokaz, no prawdziwe batożenie tak naprawdę ekipy Manuela Pellegriniego, która swoją drogą miała duże problemy w pre-seasonie i to też warto podkreślić, chociażby porażka z Newcastle Steve'a Bruce'a. To był w ogóle pierwszy mecz na ławce trenerskiej byłego menadżera Sheffield Wednesday, mówię oczywiście w odniesieniu do poprzedniego sezonu i od razu z potężnym efektem tak naprawdę, więc warto tutaj podkreślić, że City jednoznacznie lideruje chyba we wszystkich rankingach, nie ma się co dziwić też 1,25 kurs zasadny, bo w obliczu tego, co działo się z tą drużyną, w zasadzie tylko jedno potknięcie z Wolves przy rzutach karnych na azjatyckim tournée w finale. Poza tym misja wykonana zgodnie z założeniami. Rekordy do wyśrubowania w tym sezonie są, ale poprzeczka jest zawieszona tak wysoko, że trzeba zacząć od wysokiego C. Tym wysokim C może być oczywiście wyjazd na Stadion Olimpijski w Londynie i dla mnie też dwójka bez żadnych wątpliwości.
Okej. Trzecie spotkanie.
Bournemouth Sheffield United. I tutaj może ja zacznę teraz, zmieniając cię w roli pierwszego komentującego.
Kolejność.
Powiem tak, ekipa Ediego Howe'a, cały czas podkreślając, że to są nasze jakieś subiektywne odczucia, patrząc na to, co działo się z zarówno jedną, jak i drugą drużyną w kontekście akurat tego jednego typu, jednej pary, wykonała solidną robotę, ale też nie było to wszystko porażające w pre-seasonie. Tutaj można się zastanawiać, jak sam pre-season będzie się przekładał na to, co dziać będzie się na początku i na starcie tego sezonu. Eddie był zadowolony z transferów, był zadowolony z Billinga, podkreślał, że to może być postać, która w środku coś doda, ale ja poczekałbym jeszcze z jego jakby wdrożeniem się do klubu na trochę później odłożony okres. Lloyd Kelly na pewno ma dla mnie większą szansę na to, żeby tutaj zadebiutować, więc warto mieć na tego chłopaka również oko. Z poprzedniej sezon Championship fajny.
Wilson w niezłej formie. Strzelał w preseasonie.
No w ogóle to, że udało się ściągnąć Harry'ego Wilsona, to jest potężny też jakby stopień osiągnięć, jeżeli chodzi o...
Aha, no. Ja mówię o Callumie.
A ja mówię o Harrym Wilsonie z Liverpoolu, który oczywiście w Derby grał, tak więc zgraliśmy się tutaj z Wilsonem, ale odmieniając go przez dwa przypadki.
A, no dobrze. No.
Ale Sheffield, o tym chciałem jeszcze powiedzieć, zanim oddam Ci głos. Niepozorna ekipa, dobre wyniki w pre-seasonie, co prawda grali głównie z angielskimi przeciwnikami, więc tutaj również trzeba to mieć na względzie, ale bardzo mało bramek stracili, solidnie, 3 bramki chyba tylko stracone w okresie przygotowawczym, więc patrząc na to, że Beniaminek ma tendencję do wchodzenia z takim animuszem w te pierwsze mecze, to oczywiście nie jest zasada, która się rozciąga na wszystkie sezony, które analizujemy, bierzemy pod lupę z każdym kolejnym startem, Ale no jest coś w tej magicznej zasadzie.
Tak, no.
To pójdę za głosem intuicji, nie rozsądku i postawię 0-2, czyli bądź zwycięstwo Sheffield United, bądź remis.
A ja 1-0. Bardzo lubię ekipę Wisienek. Myślę, że Eddie Howe tutaj rozwali tą defensywę Sheffield, gdzie
To po co to 0? Słuchaj, na wszelki wypadek.
w razie, na wszelki wypadek, tak?
Proszę bardzo, teraz lecimy dalej. Burnley Southampton i tutaj dla mnie,
Ja tu od razu mówię, że to jest dla mnie 0-2. Szkoleniowcy, którzy robią w swoich ekipach no taką robotę, że powinni ich całować po rękach, szczególnie to, co zrobił Hasenhüttl, kiedy przejął stery po Marku Hughesie. Obydwa zespoły całkiem niezłe pre-sezony. Tutaj może z małym wskazaniem na Burnley, ale mimo wszystko ja tutaj kibicuję. Tu już akurat może nie jakaś analiza przemawia za moimi wyborami, ale bardziej tutaj może jakieś sympatie do danych drużyn, czy też powiedzmy szkoleniowców albo zawodników, w tym przypadku Janek Bednarek. Myślę, że no, będzie ciężko o czyste konto z tyłu, ale no myślę, że Hasenhüttl troszeczkę tutaj namiesza w tym sezonie, a Burnley tak mam wrażenie, że taka stagnacja może być, więc obstawiam 0-2.
ja krótko, po pre-sezonie raczej wskazałbym na Southampton, że lepszy miała okres, ale rozumiem, że sugerujesz się tym hat-trickiem Chrisa Wooda, <laughs> o którym rozmawialiśmy przed nagrywaniem tego odcinka, więc słuchajcie, zakuluarowe także wstawki tutaj w tym odcinku.
Mhm. Właśnie ten Chris Wood,
Dla mnie Soton miało być początkowo Southampton z dwójką, ale ostatecznie dałem też po konwersacji z tobą szansę drużynie gospodarzy na Turf Moor, dlatego Rudy Mourinho z opcją remisu, chociaż Ralph Hasenhüttl chyba tylko jedno spotkanie zremisowane, poza tym same wygrane drużyny świętych, więc okres przygotowawczy dobrze zrealizowany, więc może to być bardzo groźna maszyna do ładowania bramek przeciwnikom i do zdobywania punktów.
wiemy, jak Burnley grał u siebie, także tak jest. I teraz mamy bardzo ciekawą parę, która w porównaniu do poprzednich zespołów przeciwnie, ma fatalny okres przygotowawczy za sobą. I Crystal Palace, i Everton. Everton bym się pokusił nawet, że gorszy niż Palace, ponieważ patrząc na ich kadrę i wzmocnienia, no tutaj można by się zastanawiać, co się tam działo.
Że mówisz o pre-sezonie teraz.
Tak. O sezonie.
Powiem tak, wtrącając się tylko, okres przygotowawczy w Evertonie bardzo suchy, bardzo mizerny, mało strzelonych bramek. Jeżeli chodzi o stracone, to owszem, nie było ich jakoś astronomicznie dużo, ale to nie powala na kolana. Powinien być tutaj zdecydowanie lepszy okres przygotowawczy.
Mhm. No, przesadziłem, że gorszy w Evertonie.
Marco Silva. Nie, no Crystal Palace to jest jeden z najdramatyczniejszych okresów przygotowawczych w Anglii, więc tutaj trzeba to mieć na względzie.
Tak. Nie, przesadziłem, faktycznie.
Ja mimo tego daję szansę Royowi Hodgsonowi, o przepraszam, <laughs> nie ten, zapomniałem się z jedną rzeczą najmocniej. I stawiam, że jest w stanie coś tutaj ugrać, dlatego jest u mnie 0, remisik.
Znaczy ja stawiam, no, podobnie jak u mnie.
No, więc wyjaśniliśmy się praktycznie na ostatniej prostej.
Czyli gdzieś powtarzamy się wszędzie na razie, tak?
Tak, póki co jest powtarzalność, jest nieźle.
Dobrze. Dobrze, Watford Brighton.
I ja tutaj stawiam śmiało jedynkę. Bardzo dobry sezon Watfordu, pre-season, przepraszam. Andre Gray się rozstrzelał i tutaj właśnie, jeżeli mogę coś zasugerować, co ja bym tu jeszcze dodał za kurs, to, że właśnie Gray strzeli bramkę. Więc oprócz tego właśnie, oprócz jedynki jeszcze tutaj obstawiam bramkę Graya. No i po prostu myślę, że Brighton, który według mnie jest jednym z, powiem szczerze, kandydatów do spadku. Tu tak moje lekkie, tutaj zdradzam moje takie przewidywania, ale myślę, że sobie nie poradzi właśnie na drużynie, z drużyną Eltona Johna.
Obronili się troszeczkę transferami, bo był moment zawahania, jeżeli chodzi o Mewy. Przynajmniej w mojej opinii, podkreślam to raz jeszcze.
No, bardzo dobre ściągnięcie pewnego zawodnika z Belgii.
Tak, jest Trossard, którego ja mam na oku do jakiegoś czasu, więc cieszę się, że będzie mógł zagrać w drużynie Grahama Pottera.
Właśnie.
Jest Neal Maupay, który wcześniej rozgrywał swoje spotkania w Brentford. Jest także ściągnięcie Aarona Moya na ostatnim w zasadzie odcinku, ostatniej prostej Deadline Day.
Tak. Wypożyczenie.
Wypożyczenie. Watford też zrobił fajny biznes, bo ściągając Sara z Rennes, więc zobaczymy. To taka propos jeszcze centrum transferowego i tego, co się zamykało.
Tam Deulofeu może też coś jeszcze namiesza.
Watford u siebie na Vicarage Road, a dodatkowo ten fantastyczny okres przygotowawczy, o którym wspomniałeś. Świetny dobór przeciwników, bardzo rozsądny, nie za dużo meczów, nie za mało, idealnie zbalansowane, wyprofilowane podejście do przygotowania ekipy, więc Javi Gracia, brawo. I dla mnie tutaj, mimo tego, że optymistycznie jestem nastawiony do tego sezonu MEF, a mogłem nie być, patrząc na przemyślenia pod koniec sezonu, kiedy typowaliśmy Brighton jako drużynę no, mogącą bić się do ostatniej kolejki o utrzymanie razem z Cardiff, to stawiam tutaj na Watford, ale pewien prognostyk optymistyczny jak najbardziej do Brighton jest.
Spaść. Z Cardiff.
Dalej.
Tottenham, Aston Villa. No, tutaj jest bardzo ciekawa para. Dużo transferów i po jednej stronie, i po drugiej. No, po drugiej zdecydowanie więcej. Oczywiście tutaj jedyneczka wchodzi, czyli wygram Tottenhamu. Nie wierzę w to, że mówisz, że Beniaminki wchodzą z animuszem w tej pierwszej kolejki, ale nie wierzę, że tutaj drużyna właśnie The Villans cokolwiek potrafi tutaj strzelić, a co dopiero wygrać właśnie na nowym White Hart Lane.
Słuchaj, to ja się podzielę jedną anegdotką. Kiedyś, już kilka lat temu to było, w Dreźnie, siedziałem na wakacjach podczas okresu właśnie, że tak powiem, pracy wakacyjnej i oglądałem Aston Villa Arsenal.
Mhm.
To był mecz, który się zakończył przegraną Arsenalu 3-1, wtedy inauguracyjny.
Aha.
I Aston Villa wjechała wtedy fantastycznie, jakby łamiąc moje nadzieje na dobre wejście drużyny również z północnego Londynu w sezon, więc oby to nie było prorocze dla twojego typu.
No też północny Londyn.
A jeżeli chodzi o mój, to słuchajcie, jedynka, tak jak powiedział Krzywy, tutaj z większością rzeczy się zgadzam, dobry, zaangażowany, naprawdę taki No, na dobrej motoryce okres przygotowawczy.
Zobaczymy.
Nawet w jednym meczu skończył się poharatanymi kośćmi piłkarzy Manchester United.
Tak, biedny Daniel James.
To zaangażowanie, tak, było widać także w meczach z Bayernem, było widać w meczach z Realem, no i ostatecznie kończąc i wieńcząc w meczu z Interem, kiedy ostatecznie nie udało się wygrać, bo wiadomo, że w regulaminowym czasie 1-1, ale później się to wszystko rozstrzygnęło na korzyść drużyny Antonio Conte, ale mimo tego i tak Tottenham Hotspur Stadium i wygrana drużyny gospodarzy to jest mój typ.
Leicester Wolves. I tutaj mierzą się według mnie ekipy, które w ostatecznym rozrachunku na koniec w maju będą według mnie sąsiadowały. Nie będę zdradzał, kto według mnie będzie wyżej. Tu akurat, jeżeli chcecie poznać moją opinię, to zapraszamy na nasz kanał, tam obstawianie tabeli. Ale tutaj obstawiam remis.
Ja też, ja podobnie, chociaż to będzie taka batalia, klasyczna bitwa o Mustafar pomiędzy Anakinem a <laughs> Obi-Wanem Kenobim, to dla fanów Gwiezdnych Wojen takie odniesienie.
To będzie niesamowity mecz, mi się wydaje.
No słuchajcie, potężne spotkanie dla mnie to jest, patrząc na przygotowanie i jednych, i drugich. Brendan Rodgers uporządkował i to nie jest, że tak powiem, gołosłowne podejście drużyny Lisów, bo no, te wyniki robią wrażenie, odpowiedni też dobór rywali w mojej opinii.
Mhm.
Wolves zaś obok tego azjatyckiego tournée, bardzo fajny początek sezonu, zbalansowany z eliminacjami do Ligi Europy, tam batożenie zespołu Crusaders. Teraz już jesteśmy po wynikach z Ligi Europy i też świetne wejście w Armenii w kolejną rundę, więc no, starcie na szczycie. Brendan Rodgers, Nuno Espirito Santo będzie się działo. U mnie również remis.
Dobrze, no to Newcastle Arsenal, czyli tutaj twoja drużyna. I ja myślę, że to się troszeczkę podliżę właśnie tobie. Tutaj dwójka, czyli wygrana Arsenalu. Steve Bruce tą drużynę buduje, bo powiedzmy sobie szczerze, że przyjął ją dość późno, jak na to, w jakim momencie okresu pre-season znowu właśnie byliśmy. Co prawda, no, były momenty, że niektórzy później obejmowali swoje drużyny, ale co prawda Bruce jest specjalistą od wszystkiego, on potrafi czasami jakąś drużynę tak wyciągnąć z dołku.
Ostrzelania bramek z głową. Widzieliśmy takie przebitki podczas...
Tak, tak. Na nowym kanale właśnie Premier League.
Tak.
No ale mimo wszystko tutaj myślę, że powinni sobie dać spokojnie radę kanonierzy z drużyną Srok.
Czy też na nowym materiale na kanale Premier League, który oglądaliśmy przed startem sezonu.
Tak. Zresztą tam wszystkie materiały są nowe, bo wrzucili je w tym samym czasie.
Tak. Tak. Ogólnie rzecz biorąc, jeszcze jedna tylko informacja związana z tym wszystkim. Dopięcie okna transferowego w Arsenalu jest po prostu przepotężne.
Mhm.
I to chodzi niekoniecznie może o samą liczbę transferów, ale przede wszystkim jakość. Więc tutaj podejrzewam, że zrobią odpowiednią robotę pod kątem atmosfery też te przejścia. Dlatego uważam, że wyjazd na St. James's Park powinien zakończyć się wygraną Arsenalu i dwójka. Teraz ja mogę Ci się odwdzięczyć za to, co przed chwilą prezentowałeś.
Bo teraz para, która według mnie jest
Tak, United Chelsea, tą parą zakończymy to przewidywanie.
spotkaniem tej kolejki. Idealna inauguracja.
No powiem tak, patrząc na okres przygotowawczy, ja wiem, że za dużo posługujemy się może tym okresem przygotowawczym w dzisiejszym materiale, ale to jest jedna rzecz, o którą można się bardzo łatwo oprzeć.
Tak. No.
Sugestywna, dając do zrozumienia, w którą stronę szły drużyny i jak zbiegały się z planami menadżerów w tym okresie bardzo istotnym przecież dla startu sezonu. Poza tym to jest też jedna rzecz, która pozwala na brak wróżenia z fusów, bo poza tym można się odnosić do sezonu 18-19 i do jakichś takich intuicji. A chcemy mimo wszystko się sprofesjonalizować z tą analizą, dlatego troszeczkę w ten preseason musimy wchodzić. I tutaj zdecydowanie lepsze wrażenie zrobiła ekipa właśnie Ole Gunnara Solskjaera, wygrywając wszystkie spotkania poza tym jednym remisem.
Tak. Wszystkie mecze wygrane. Remisowym spotkaniem z Mediolanem.
Dokładnie.
Ale w karnych wygrana.
W Chelsea było troszeczkę inaczej, było trochę egzotyki, był japoński rywal, byli rywale z Irlandii, bywało raz tak, raz tak, chociaż wygrana z Barceloną chociażby powinna nastroić pozytywnie fanów The Blues.
No.
Odejście Dawida Luiza pod koniec okienka transferowego może nie, ale jeżeli psuł atmosferę w drużynie, a takie pogłoski pojawiają się, oczywiście to nie jest zweryfikowane, więc zweryfikujcie nas, jeżeli możecie. To chyba dobrze się skończyło.
Mhm.
Ciężki, naprawdę trudny sezon przed ekipą Franka Lamparda i to może być bardzo, ale to bardzo trudny wyjazd. Nie przeczę, że Chelsea ma papier na to, żeby zrobić tu wynik, więc może być zupełnie inaczej niż my tu mówimy.
Może zaskoczyć jak najbardziej. Boję się najbardziej Barkleya.
Tak, Ross Barkley to jest po prostu jakiś mega kot z okresu przygotowawczego, więc warto mieć na niego oko. I może tutaj się okazać, że kompletnie się rozjedziemy z tymi typami, ale jakaś taka podstawa intuicja i Manchester United.
Zobaczymy. Zweryfikujecie nas.
Dokładnie.
Dobrze, to by było na tyle w tym odcinku.
Weryfikujcie nas, słuchajcie, dajcie nam do zrozumienia, gdzie błędy popełniliśmy i pewnie będziecie nas rozliczać pod koniec weekendu, kiedy wszystkie wyniki już wjadą i będziemy mogli również my posypać głowę popiołem, a podejrzewam, że tego popiołu lepiej sobie naszykujmy, bo może być taka kopa na taczce, więc zobaczymy.
Tak jest. Dobrze. Dziękuję bardzo za oglądanie.
Dokładnie, życzymy mega udanego wejścia w ten sezon Premier League i przypominamy również, że materiał zbieżny z tym pojawi się również u nas na kanale, ale to już zupełny off-top.
Udanego weekendu życzymy.
Dokładnie.
Cześć.
Trzymajcie się, cześć.